Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Dzisiaj pogramy sobie takie luźne gierki, powbijamy troszeczkę puszek na tarze i potwieramy duże skrzyneczki na sam koniec. Tak więc zapraszam do oglądania. Dobra. No i przechodzimy. O, wywaliło mnie, ale to nic. Przechodzimy do grania. I lecimy solóweczki. Dobra, lecimy na jakieś fajne akcje. Tutaj jak Bea mnie troszeczkę atakuje. Dobra. Nie no, mam... Ogólnie to przez ostatni tydzień, nie? Otwierałem tam pojedyncze duże skrzyneczki. No trochę ich było, nie? No to nic, kompletnie nic nie wypadało fajnego. Mam nadzieję, że dzisiaj coś fajnego będzie na koniec. Na co czekam, nie? Oj, oj, tutaj troszeczkę zadymka była mała. Tu jest B. Znaczy, czekajcie. O, dobra, pójdę po tego powerka tutaj po prawej. No i lecimy. Może winek będzie, nie? O! Okej. Ty, chodź tu. No i... Aha, na hita poszłem. No nic. Ale wszystko praktycznie to szybko będzie się wbijało, nie? O. Co, chcesz się bić? I co? No i tak jest mój power. Oj, ośmiobitowiec. O nie, przeżyłem to, przeżyłem to. Widzowie, przeżyłem to. Lak. Dobra, tutaj może być czasem nie. Obserwujących zarabia się na Twitchu. Ile obserwujących? Wiesz co? Ja właśnie zacząłem dopiero praktycznie streamować na tym Twitchu. Jeszcze tak wszystkiego nie wiem o tym Twitchu tak naprawdę, nie? Dopiero wszystkiego się uczę, ale na pewno trzeba mieć konto w banku. Tak jak tutaj Pileczka pisał, nie? On ci tam wszystko odpowie, nie? I...
Ogólnie kupiłem sobie, nie wiem, parę tygodni temu tego skinka, nie? Do Tary. Mi się mega podoba ta skórka. Taka ładna, nie? Możecie napisać tam w komentarzach, na czacie, czy wam się podoba, czy nie. A, Piperka. Zachęcamy do obserwacji, bo przypominam, live'y są codziennie. Z Brawl Stars i nie tylko, i nie tylko. Na przykład za chwilę będziemy grać. Patrzcie, patrzcie, co jaka akcja. 300 HP i żyje. 300 HP, ludzie. Za chwilę będziemy grać też w Rocket League. Możecie zagrać, jeśli będziecie chcieli. Dobra, jest. 1 na 1. No chodź tu. Nie, chyba mam szansę. Idę tutaj, on jest poza strefą teraz. Znaczy jeszcze nie. Ale mam większe szanse. Dobra. O nie, o nie. Dobra. Dobra. Okej, niż mi to, niż mi to. Za chwilę tam przyjdę po ciebie. Okej. Chwileczka, grasz w Rocket League? Za jakieś 5 minut? Okej, to pogramy. Daryl. Myślę, że go załatwimy. Dobra, ja nie będę wychodził. On ma 8 powerków. No to nie miałem szans. Mega dobrze. No ale 8 pucharków to jest chyba drugie miejsce. To też byłoby spoko nawet. Simon X2. Siema, witam cię na live'ie. Gramy tutaj sobie na luźno, nie? Gierki. I co? I zachęcam cię do obserwacji tego kanału, bo live'y są codziennie. O różnych porach dnia. Ale zawsze, zawsze się coś dzieje, są różne gierki. Na przykład za chwilę będziemy grać w Rocket League'a. Tak więc zawsze możemy sobie w coś pograć.
No rzeczywiście ta obserwacja coś nie działa, nie? Bo ustawiłem sobie obserwację jakby wyskakuje. Oczywiście dziękuję, Simon, za obserwację. Dobra, wielkie starcie, patrzcie. Patrzcie, co tu się dzieje. Aha, ile ma powerków? 7. To tak powiem wam, że szanse nikłe, nie? Ale, no dobra, nikłe. Ale jest 8 pucharków i to już nam daje 14 rangę. Tak? Tak, mamy 14 rangę na tarze wbitą. Że otwieramy skrzyneczki. Mamy 3 do otwarcia. No, powiem wam, że <laughs> jestem ciekawy, co z tego będzie. Czy będzie jakaś postać? Aby była, nie? Aby była. Dobra, trzymajcie kciuki tam teraz i otwieramy. Lecimy z pierwszą skrzyneczką. 3. Dobra, jest 3, ale czy się świeci? Nie świeci się, nie ma nic. Dobra, niestety, tylko punkty mocy. Dobra, lecimy z kolejną. Dobra, jest 3 dalej, ale czy się świeci? No nie świeci, no kurczę. Dalej nic. Została już nam ostatnia skrzyneczka. Dobra, i Leon, Leon. 3 dalej, okej. Czy się świeci? No nie no. Dalej nic. Ludzie, co to ma być? Ej, no już od ponad tygodnia nic nie dropi. Coś tu jest nie tak. Brakuje nam 50 żetonów do kolejnej skrzynki. Ale tego już dzisiaj nie wbijemy. Dobra.